Witam! W Sejmie była gorąca dyskusja o nowelizacji ustawy dotyczącej pomocy Ukraińcom w Polsce. Co się dzieje? Projekt przedłuża legalny pobyt Ukraińców, którzy uciekli przed wojną, do marca 2026 roku. Projekt zakłada przedłużenie tego pobytu, utrzymanie świadczeń socjalnych, jak 800+, ułatwienia administracyjne. Może brzmi szlachetnie, ale Konfederacja Korony Polskiej mówi: chwila, stop! Poseł Roman Fritz słusznie zauważył, że Polska ma ograniczone możliwości budżetowe, a nasze problemy demograficzne i potrzeby obywateli wymagają również uwagi trochę większej. W głosowaniu 25 lipca wniosek Konfederacji o odrzucenie tego projektu przepadł. 238 posłów było przeciw, tylko 21 za. Sejm skierował nowelizację do komisji, ale pytanie pozostaje, czy stać nas na bezkrytyczne wsparcie, gdy sami borykamy się z wyzwaniami? I w dodatku, czy warto wspierać tych, którzy wbijali wiele razy nam w plecy sztylet? Konfederacja przypomina, pomagajmy, ale z głową, bo Polska to jest nasz dom. A wy co o tej sprawie myślicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Idźmy po więcej subskrypcji. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Polecam.